Serwus, tu Kebson, dziś jesteśmy w miejscowości Tłuszcz i na warsztat wchodzi hamburger o nazwie Kura z Postolisk za 26 zł. Jesteśmy w lokalu superjedzonko.pl, który na Google Maps ma jeszcze człon o nazwie Chińczyk Tłuszcz. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce. No i tak sprawa wygląda, że to pierwszy burger z kurczakiem na moim kanale. Wydaje mi się, że mimo że to miejsce nie ma takiego klimatu z baru orientalnego, to że sami mówią o sobie Chińczyk, to chcieliby trochę skumnąć klienteli, która w danym mieście poszukuje tak zwanych Chinoli. Barów wietnamskich, chińskich czy tam orientalnych, no wiecie, o co chodzi, zwał jak zwał. Sam wystrój ma raczej walory jak w takiej typowo polskiej knajpie i muszę przyznać, że menu jest dość bogate w różne pozycje, ale my skupimy się na tym moim hamburgerze. Zawsze miałem problem z jedzeniem takich pionowych kanapek, no paszcza za mała, żeby to objąć, więc postanowiłem wspomóc się nieco sztućcami i trochę narozwalałem, trudno. W skład dzisiejszego zestawu wchodziła kanapka, frytki, ketchup i sos taki jogurtowo-czosnkowy, dość dobry, całkiem delikatny, ketchup nierozwodniony, także nie coś typu Miwex czy tam Tortex, ale wiem, że szczególnie tego drugiego to fanów jest masa. Tortex posiada swoje wojsko, swoje wysoko wyszkolone bojówki fanatyczne w każdym polskim mieście i we wsi, także tutaj nie ma co zadzierać. Tortex jest spoko, szanuję. Frytki trochę przeleżałe, przeszły już i były takie mocno letnie, a może raczej sflaczałe, chłodne, nie wchodzą najlepiej, więc kilka na spróbunek i darowałem sobie temat. Kanapka zbudowana z bułki, która także była trochę spompowana, do tego przeleżała, była jakaś taka krucha i to na tyle z minusów. Jak sobie to rozdziobałem i przegryzłem ją warzywami, to zniwelowałem jakby tą jej paździerzowość do minimum i dało radę to zjeść jeszcze, bo tak to naprawdę, sama jakby miat jeszcze pionowo, to by przeszło, ale tak jako przegryzka przykładowo do tych składników, to słabo, z warzywami, które były namoknięte sosem, to już lepiej. Z warzywek to sałata lodowa, rukola, pomidor, czerwona cebula, wszystko świeże, dodatkowo wiadomo kotlet panierowany i ser. W burgerze znajdował się także sos koperkowy, który był orzeźwiający. Sam kotlet, bo to chyba najważniejsza sprawa, do niego to mam mieszane uczucia. Nie był zły, ale sam kawałek mięsa miejscami wydawał się dość mocno wysuszony. W ogóle panierka widać, że wykorzystane to, co to tam robią do dań chińskich. Panierka nie była gruba, nie było też czuć jej ogromu i dawała fajny, pikantny, nieco pieprzny posmak, to by było chyba lepsze określenie, ale sam kawałek mięsa jakby był przeciągnięty na patelni albo przeleżał na tyle, że się wysuszył. Mimo to nie smakowało to jakoś najgorzej, powiedziałbym, że akceptowalnie i taka też będzie moja dzisiejsza ocena, 5 na 10. Dawno nie jadłem burgerków, ale myślę, że za zestaw w tej cenie nie ma co tam wymagać cudów. Teraz może będą pojawiać się częściej, bo mam też nagrane z Białegostoku i z Pułtuska, ale To jak mam być szczery, to zawsze milej wchodzę do tych budek z hamburgerami typu old school, aniżeli do tych nowoczesnych restauracji specjalizujących się w hamburgerach typu premium. Czy ten lokal taki był? Też raczej nie. Dlatego myślałem, że to będzie coś bardziej spolszczonego, a tu się <laughs> okazało, że może spolszczone to złe słowo, ale ten burger był taki zrobiony z tego kotleta, jak dają w barach u siebie tam w daniach orientalnych, także to było takie coś, co go wyróżniało, ale nie do końca mi odpowiadało, dlatego dzisiaj piąteczka.